Przypadł mi dzisiaj zaszczyt powiedzieć kilka słów do Was. Mam nadzieję, że będę wyrazicielem przekonań nie tylko moich, nie tylko mojej organizacji, ale wszystkich organizacji harcerskich oraz całego młodego pokolenia. Chcę Wam z całą mocą, z całym przekonaniem, z całą serdecznością powiedzieć: dziękujemy. Jest bardzo wiele rzeczy, za które chcemy Wam podziękować. Myślę, że nie powiem dzisiaj wszystkich, ale wymienię przynajmniej niektóre. Dziękujemy przede wszystkim za Waszą ofiarność, miłość do ojczyzny, za to, jak dużo poświęciliście dla Polski. Jest to dla nas szalenie ważne. To, że dzięki Waszemu wychowaniu, dzięki też Waszym konkretnym życiowym decyzjom w służbie niepodległej poszliście na barykady powstańczej Warszawy. Dzisiejsze czasy paradoksalnie są proste. Żyjemy dosyć dostatnio, nieporównanie dostatniej niż wy. Możemy korzystać z spokoju, nie musimy się zmagać z takimi dramatami, o których mówił pan przewodniczący. Ale dzisiejsze czasy mają też wiele pokus. Koncentrowania się tylko na sobie, życia w wygodnictwie, po prostu lenistwa. Dzięki wam mamy przykłady tego, że można i że warto dawać coś więcej życia, służyć innym, służyć Polsce. Dziękujemy wam za to. Jako harcerze mamy szczególnie w sercu dwa zawołania: czuwaj oraz zawsze gotowy. Wy dla nas jesteście wzorami tych osób, które te słowa, te zawołania mają w sercu i w czynie. Dziękujemy za wasz honor i za wasze rycerstwo. Jako harcerze i wychowawcy staramy się przekazać naszym podopiecznym te cnoty, które wynikają z ideału rycerskości, tak jak męstwo, jak odwaga, jak szlachetność, jak troska o słabszych. Wy jesteście dla nas żywymi przykładami tego, że w najtrudniejszych czasach, trudno sobie wyrazić trudniejsze, żyliście zgodnie z tymi ideałami. Dziękujemy, że stając naprzeciw nieprawdopodobnemu barbarzyństwu i bestialstwu, szczególnie mam tu na myśli przerażające dla nas młodych ludzi skutki działań brygad Dirlewangera czy Kamińskiego, które do dzisiaj napawają wielkim smutkiem i przerażeniem, przeciwstawiliście się im z bronią w ręku, ale z honorem i z godnością. To dla nas zaszczyt, jako młodych Polaków, że mamy w panteonie bohaterów narodowych was, powstańców Warszawy, którzy wykazaliście się też w tych trudnych czasach szlachetnością i ofiarnością.
Dziękujemy również za to, co się dzieje współcześnie, za kolejne rocznice Powstania Warszawskiego, za możliwość spotkań z Wami. To dla nas zawsze bardzo ważne i cenne. Wasza życzliwość, serdeczność, ujmująca pogoda ducha, za to, że mimo czasem słabych sił znajdujecie dla nas czas. Za to też bardzo serdecznie dziękujemy i to dla nas również jest bardzo ważne. Starożytni mówili, słowa uczą, przykłady pociągają. Wasz przykład jest dla nas wezwaniem do tego, aby więcej od siebie wymagać, rzetelniej pracować, bardziej uczciwie żyć. Dziękujemy Wam za ten przykład. Mam nadzieję, że te wartości, o których mówiłem, ale również inne, zgodnie z którymi żyliście i w dniach powstania, i przed nim, i po nim, że będziemy mogli wdrożyć w naszym życiu zawodowym, prywatnym, społecznym, w służbie Bogu, Kościołowi, Ojczyźnie, że będziemy przede wszystkim mogli je też przekazać następnym pokoleniom. Cześć Wam i chwała, bohaterowie Polski i Warszawy. Dziękuję.